Cześć! Dzisiejszy odcinek jest trochę bardziej do pogadania, ponieważ na swoich social mediach dostałem pytanie, dlaczego nie robię recenzji wózków elektrycznych, ale takich bardziej zaawansowanych. I dzisiaj postaram się udzielić odpowiedzi na to właśnie pytanie. Po pierwsze, chciałbym Wam przypomnieć, że stworzyłem jednak dwie recenzje wózków elektrycznych, do których obejrzenia Was oczywiście gorąco zachęcam. Obie recenzje znajdziecie na moim YouTubie. Pierwsza z nich dotyczy najlżejszego wózka elektrycznego dostępnego na rynku, czyli Q50R Carbon z Sunrise Medical. Zaś druga jest takim porównaniem trzech wózków elektrycznych z takiej średnio wyższej półki składanych i zachęcam Was do obejrzenia. A jeśli zainteresował Was któryś z tamtych wózków lub poszukujecie po prostu sprzętu idealnego do siebie, to słuchajcie, możecie odezwać się do mnie. Pomogę Wam uzyskać dofinansowanie do tego wózka, ogarnę Wam pokaz tego sprzętu i jakby co, no po prostu postaram się dobrać ten sprzęt idealnie do Waszych potrzeb. No i przypominam także, że znajdziecie mnie na moich social mediach i na YouTubie. Tutaj znajdziecie nazwy profili, pod którymi funkcjonuję w sieci. Oczywiście zapraszam Was także do dyskusji, bo może być tak, że zgodzicie się w pełni lub całkowicie nie zgodzicie się z tezami, które przedstawiam w dzisiejszym odcinku, więc sekcja komentarzy oczywiście jest otwarta na Wasze uwagi. Ogólnie rzecz biorąc, brak recenzji filmów dotyczących bardziej zaawansowanych wózków elektrycznych to jest mój celowy zabieg, ponieważ recenzowanie nowoczesnych wózków elektrycznych no to nie jest już takie fiu bździu. W przypadku nowoczesnych wózków elektrycznych zaczyna się to robić troszkę bardziej skomplikowane, ponieważ te rozwiązania są bardzo modułowe. No niech za przykład posłuży nam wózek takiej już wyższej klasy Q400 z Sunrise Medical. Wózek ten ma trzy rodzaje napędów: na przednią, na tylną, na środkową oś. Prawie każdy napęd damy radę skonfigurować z trzema lub czterema rodzajami silników o różnej mocy. Do tego mamy różne rodzaje i różnej wielkości kółka przednie, tylne, a w przypadku wózków na środkową oś koła środkowe. Do tego mamy jeszcze 3 lub 4 rodzaje baterii. Idźmy wyżej. Oprócz tego mamy dwa rodzaje siedzisk, Sedeo Pro i Sedeo Lite. I słuchajcie, do każdego z tych siedzisk jesteśmy w stanie dobrać około 20 rodzajów poduszek oparcia, no i myślę, że z drugie tyle poduszek siedziska. A siedzisko? Czy ma być mocowane na stałe pod stałym kątem, czy może z tiltem siedziska, lub może na przykład z odchylanymi plecami. A jeżeli odchylane plecy, to czy mają być z takim systemem anti-shear, czy bez systemu anti-shear? No i winda. Pytanie, czy robimy wózek z windą, czy bez windy? A jeżeli z windą, to czy instalujemy w tym wózku system SIMI, czy nie instalujemy?
Oprócz tego wypadałoby sobie wybrać podłokietniki, a podłokietników mamy chyba z 5 rodzajów. I jak mamy tych 5 rodzajów podłokietników, do każdego z nich można sobie wybrać różnej wielkości poduszkę o różnym kształcie podłokietnika. Oprócz tego mamy z 5 lub z 6 rodzajów modeli podnóżka, regulowane lub nieregulowane, z różnymi płytkami, z podparciami na podudzia lub bez podparci właśnie na podudzie. A żeby było prościej, mamy jeszcze dwa systemy sterowania, klasyczne VR2 i bardziej nowoczesne rozwiązanie ernetowskie. Do jednego i do drugiego możemy dobrać sobie różną moc właśnie tych systemów sterowań, które pozwoliłyby nam obsłużyć odpowiednią ilość siłowników lub silników, które sterują wózkiem. W systemie VR2 możemy sobie wybrać pomiędzy 10 lub coś koło tego końcówkami drążka i te same końcówki drążka możemy zainstalować też w Ernecie. Ale oprócz tego w Ernecie mamy, no jak ja tak szybko policzyłem, około 50 rodzajów sterowania niestandardowego, które pozwala obsługiwać wózek za pomocą władnych części ciała. A to tylko te rozwiązania, które zostały umieszczone przez producenta w formularzu, bo ja jako osoba dobierająca sprzęt potrafię sobie i czasami trzeba po prostu wymyślić jakieś niestandardowe miejsce zamocowania sterownika, żeby osoba, która będzie posługiwała się tym wózkiem, po prostu dała radę go obsłużyć. No i generalnie rzecz biorąc, jak wózek przychodzi z fabryki, to nie zawsze odpowiada pod względem właściwości jezdnych osobie, która będzie miała się nim poruszać. Ja po prostu jestem w stanie wziąć sobie programator i w jakimś zakresie przeprogramować opcję wózka, żeby jeździł bardziej zgodnie z potrzebami osoby, która będzie się tym wózkiem poruszać. A to wszystko jestem w stanie wybrać w ramach jednego modelu, z jednej rodziny wózków, z jednej firmy. A nie zapominajcie o tym, że wózków mamy bardzo wiele rodzajów, bo oprócz sunrise'owych wózków to także występują bardzo fajne, nowoczesne rozwiązania z Pride Mobility, wózki Quantum. Mamy także fajne rozwiązania z Ottobocka, bardzo dobre wózki z Meyry, no i także troszeczkę taką bardziej budżetową firmę Vermeiren, w której też znajdziecie wózek, który można sobie wybrać, skonfigurować i dostosować do swoich potrzeb. I dlatego właśnie zdecydowałem, że nie będę testował wózków elektrycznych, tych bardziej zaawansowanych. Po prostu nie jestem w stanie jednym modelem, jedną sztuką zrecenzować całej rodziny wózków, bo te modele są po prostu zbyt zmienne i potrafią się różnić zbyt wieloma szczegółami, żeby móc wyrażać swoją opinię na ten temat. Nie znaczy to oczywiście, że wózków elektrycznych nie będę testował. Będę, tylko takie bardziej proste modele, jak stojący za moimi plecami wózek Wheel i może jego recenzja pojawi się, jeżeli czas pozwoli. Ogólnie rzecz biorąc, będę wybierał takie modele, żeby móc skrócić Wam całe clue związane z wózkiem no kilku, maksymalnie kilkunastu minut filmu. Mam nadzieję, że nie odebraliście tego, że boję się dobierać wózki elektryczne, no bo tak nie jest. Generalnie rzecz biorąc, no ja lubię, bardzo lubię, uwielbiam dobierać wózki elektryczne. Ale podczas doboru sprzętu, no ja nie skupiam się na 20 rodzajach poduszek i kilku innych rodzajach podłokietników. Po prostu podczas spotkania z Wami i doboru tego sprzętu na podstawie Waszego obrazu ciała i tego, jak funkcjonujecie, jestem w stanie skrócić naszą rozmowę do zaproponowania dwóch lub trzech rodzajów poduszek, do tego jednego lub dwóch rodzajów podłokietników. Po prostu taki dobór sprzętu jest trochę szybszy niż przedstawianie całej ogromnej recenzji i mówienie o 10-20 rodzajach podłokietników. Uważam też, że recenzja filmu, w której ktoś mówi, że wózek wchodzi w trudniejszy teren jak dzik w żołędzie, jest po prostu obraźliwa dla Was, moich widzów, którzy chcą się czegoś konkretnego dowiedzieć na temat wózka elektrycznego. Co chcę powiedzieć za pomocą dzisiejszego filmu? No przede wszystkim to, że recenzja współczesnych wózków elektrycznych jest po prostu bardzo skomplikowanym procesem i trudno to zrobić, żeby za pomocą jednego modelu, który akurat posiadam u siebie, bo taki skonfigurowałem dla klienta lub taką pokazówkę mam, no jest po prostu procesem bardzo trudnym i niesprawiedliwym w stosunku do tego, co dany wózek może oferować klientowi. To, co będę robił, to mogę opowiedzieć o rozwiązaniach, które znajdują się w konkretnych wózkach, które wyróżniają je na tle jakiejś konkurencji i znacząco ułatwiają życie osobom z niepełnosprawnością, bo dzięki temu rozwiązaniu w danym modelu danej firmy możecie po prostu znaleźć fajne rozwiązanie właśnie dla siebie. Ewentualnie opowiem troszeczkę więcej o rodzinie wózków i to, że posiadają na przykład bardzo fajny, szeroki zakres konfiguracji lub na przykład wyróżniają się jakąś poszczególną cechą. Także bardzo dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że rozwiązał on kilka Waszych wątpliwości. A jeżeli uważacie, że materiał ten jest wartościowy i warto byłoby, żeby się nim podzielić, to słuchajcie, ja nie mam nic przeciwko, udostępnijcie go na swoich socialach. Pamiętajcie o tym, żeby polubić mnie na tych socialach. No i co? I zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka. Jeżeli macie jakieś komentarze i chcielibyście się podzielić swoimi uwagami, sekcja komentarzy jest oczywiście dla Was jak najbardziej otwarta. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę, do zobaczenia, może jeszcze w tym roku. I co? I pozdrawiam Was bardzo gorąco, do zobaczenia.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.